I warned you to leave me.
Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Infinite Crisis. Będziemy sobie wznawiali gierkę, e, to będzie drugi sezon, powiedzmy, bo wiele się pozmieniało, prosiliście mnie o coś nowego, żeby coś się działo na kanale, e, coś, czego jeszcze nie było, albo jakieś tam inne serie, więc pogramy sobie w Infinite Crisis. Jest to darmowa gra moba, bardzo, bardzo fajna, e, podobna bardzo do Lola oczywiście. Tak jak to moba, tylko mamy tutaj bohaterów, których wszystkich znacie. Jest tu Superman, Nightmare Superman, Zielona Latarnia, e, Wonder Woman i, i tu jest Mecha Wonder Woman, A D Carry. Ja sobie gram e, właśnie Nightmare Supermanem, e, kolesiem, który jest kontrolerem, e, czyli po prostu taki coś pomiędzy supportem, Eee, coś pomiędzy właśnie takim troszeczkę tanki, jestem range, no nie wiem, jak określić tą postać, jest dosyć ciężko to opisać, ale dobra, spokojnie.
Watching me.
Jeśli chcecie sobie zagrać w Infinite Crisis, gierka jest za darmo, tak jak League of Legends. E, link do rejestracji macie w opisie, możecie mnie tutaj jakoś dodawać, możemy robić sobie jeszcze gierki z widzami. A ja wam opowiem co nieco o moich skillach. Superman z Supermanem na linii, to będzie fajnie działało, bo on jest bruiserem. Wi- wiadomo, co to mniej więcej bruiser. O. A ja jestem takim supportem, e, bardzo fajnie współpracuję z melkami, bo tak, moje E, e, zadaje damage i daje tarczę. Mogę to rzucić albo na alaja, albo na przeciwnika. Podobne troszkę do karmy, można tak powiedzieć. E, moje Q e, wałuje Magic Resisty, zadaje damage. Wałuje, czyli mm, zabieram przeciwnikom i daję naszym. W to jest bardzo fajna pułapeczka, zadaje fajny damage i wszystkich zrzuca do środka. Coś jak właśnie ulepszony Hex Wiktorka. Okej, będę tutaj last hitował, nie wiem, czy ten typ umie grać. W każdym razie umiem tym co nieco trochę pograć, więc może wam coś zaprezentuję. I mój ulcik, e, podobny do ulta Warwicka, będę tak mówić, bo wszyscy od razu wiedzą, o co chodzi, czyli po prostu kogoś cecekuje na jakiś czas. O! A to właśnie był coś, w odpo- taki odpowiednik Summoner Spelli. Dobra. Taki mały Dejam Haras. Oni mają junglera, więc może nie być kolorowo. Już our middle turret is under attack. Ja to zazwyczaj gram tutaj w tej gierce na midzie. Ale no cóż, po, poradzę sobie może na tym topie.
Silence the voices.
Eee, okej. Okej, tylko nie mamy junglera. Aha, u nich jest dwóch na midzie. Nie wiem, czy to jest taki plan, czy jungler zszedł. Ale mniejsza. Bang! Okej, i widzicie, daję sobie tarczę.
Jeśli rzuciłbym na siebie, to po prostu ta tarcza by... Albo na tego Supermana, to on by dostał od razu tarczę i zadałby damage, bardzo fajny.
Enter my domain.
Także myślę, że to jest całkiem sympatyczne, fajnie działa. E, wezmę sobie teraz Q. Będę maksował chyba tą tarczę, bo ona zadaje damage, nie trzeba targetować tego ani nic. Bang. Bang, bang, bang. I zobaczcie, jaką ładną tarczę mamy, ale już wystarczy.
The end is
O, ten koleś gra jakoś tak średniawo. E, dobra, już opatentowałem, już wiele rzeczy się nauczyłem. Tak jak pisaliście właśnie, e, gra na początku e, mnie troszeczkę zniechęciła, bo dziwnie się grało przez jakiś wyższy ping, ale teraz jest wszystko mega płynne, także zapraszam teraz znowu do obczajania jeszcze raz. Jeśli e, ktoś zrobił sobie przerwę od tej gierki, to naprawdę gra się dużo lepiej, dużo płynniej. Mieliście rację, ci co mi pisali właśnie, żebym to opatentował. Wow, ten typ bierze samochód, nie fikajmy z nim. Ale mu luja sprzeda. Luj ogłuszacz to był dobrze. Wezmę sobie teraz W moje. Ojojoj. Bang. No, wykurzyliśmy go przynajmniej. Okej, może będzie głupi i uda mi się go złapać. Nie wiem, zobaczymy. Powinienem mu dać last hita, ale on nie jest... On nie jest najlepszy. Najfajniej bym chyba działał z e, Wonder Woman Atomic. Tak mi się wydaje. Taki Supermanik byłby idealny z nią. To jest bardzo silna postać, polecam, jeśli zaczynacie dopiero grać. E, brakuje mi tylko, żeby ta gra była jeszcze po polsku. To po prostu będzie totalny hicior, także już wypadałoby się nauczyć w to grać, naprawdę. Jak będzie ta gra po polsku, chętnie sobie ogarnę jakieś spolszczenie wtedy. Zmienię wersję językową. I nic, tylko grać wtedy. Bang. Dobra. Okej. Coś tam dostał z tego mojego Q.
They will know my
To jest specyficzne. Pokażę wam teraz W. Działa ile chce i na koniec e, zrzuca o, do jednego miejsca. Tak jak właśnie Hex Victora, nie?
thirty seconds.
Żeby wszyscy widzieli, o co chodzi. Mogę to detonować kiedy chcę. Większy damage tylko po prostu sobie zrobię z tego. Bang! Maksuję właśnie E do harasu. I for the shield. Bo ta tarcza naprawdę bardzo, bardzo dużo daje potem.
Phase pods. Impact in ten seconds.
Okej. Już ogarniam nawet te pieniążki. Jak ktoś właśnie jeszcze nie wie, o co chodzi, to za last hitowanie mamy od razu cashmany, jabłka, banany, a jeśli niestety się... Oj, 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 pojawił się tamten skurczybyk. A jeśli się nie zlast hituje, to mo- można zawsze podnieść pieniążka i dostanie się nieco mniej. Tak jak właśnie ja zrobiłem, teraz dostałem piątaka.
If I am
Bang. Dobra. E, a, jeszcze mam bardzo specyficzną pasywkę. Jeśli zginę, e, to coś tam robię, ale ja rzadko ginę, więc <laughs> wiecie, jak to jest. Dobra, ornąłbym tego typa. Okej. Musiałby teraz w to wejść, ale niestety nie. No, widzicie przynajmniej, jak działa te moje W. Całkiem fajna postać, można nią sporo playsów zrobić, tylko wymagana jest jednak drużyna, która co nieco ogarnia. Ja w poprzedniej grze zdziwiłem się, bo zagrałem sobie z Aquamanem, który mi się wydawał zawsze mega pedalskim bohaterem i nigdy nie chciałem nim grać i zawsze go hejtowałem. Ale razem z nim ten właśnie mój Supermanik świetnie współgrał. Bang. No i to z, wraz właśnie z ładowaniem się, ta umiejętność W pod W e, zadaje coraz większy damage, minimum trzydzieści, maksimum sześćdziesiąt na pierwszym poziomie. Także całkiem spoko, bardzo dużo utility, spoko postać. Nie wiem, o co chodzi z nimi. Dobra. E, więc tak, więc tak, więc tak, okej.
What have I become?
Aj, ten typ. Ten typ tutaj średniawo cały czas obrywa, nie może się dostać do latarni. Ale latarnia na szóstym nie ma szans przeżyć.
Zone sustained.
Dobrze. Będziemy sobie teraz dawali punkciki może w nie pasywa, bo bez sensu, przecież ja nie umieram. Weźmiemy sobie w Q. Albo w W. Z W bardzo lubię bić. O, a tutaj gdzieś... O tutaj. Możecie podziwiać mojego pieska, tylko śpi. Nie wiem, czy widać, bo kamerka jest pewnie dosyć mała. Bang! Ale to już takie w realu.
Why can't I find
Nie na temat gry. Ale wiele osób chciało go obejrzeć. Może będzie jakiś film z nim. Dobra. E, co pasywa robi właśnie, bo sam nawet tego nie wiem. Coś tam e, zabiera magic... Aha, zabiera po prostu damage przeciwnikom na jakiś czas.
Silence the voices?
E, jest taka klątwa i Nightmare Reveal with health equal... Aha, i coś tam, coś tam. No to... Nie mam czasu nawet tego przeczytać, bo chciałbym sobie to polaskitować. Ale mniejsza. Czy można tu denajować? Nie. Aś tu brudzie. O, i widzicie, mogę dać też tarczę minionkom, co jest całkiem przydatne. No wejdź to, wejdź to, wejdź to, synu. Bęk, nie wszedł. Nie weszłeś, aha, aha. Gdzie jest ten Superman? Jak będziemy mieli szósty, to po prostu będzie Mordor na tej linii, bo mamy bardzo fajne C C. Ja już mam. Mam właśnie tego ulta, zobaczcie. Mm, coś tam, coś tam, półtorej e, sekundy nie może się ruszać, a potem redukuje movement speed of nearby enemies by fifty-one percent. Oh damn. Bang. Do środeczka.
Fajne kombosy można z tym robić. To jest naprawdę całkiem spoko postać, tak mi się wydaje. A jeszcze nie mieliście okazji go oglądać, bo sporo kiedyś e, nagrałem tych postaci. Jak był Free Week. Jak będą jeszcze takie eventy, to będę was informować.
Middle turret has been destroyed.
Ałaj. Dobra. Coś tutaj się dzieje? Czy nie? Nie. Dobra. E, tysiąc sto golda. Pokażę wam teraz fajną opcję, ci co nie wiedzą. Podejdziemy sobie do naszego turreta. Super. Bank i kupimy sobie jeden itemek. Brakuje mi jeszcze stówy. Zaraz się nadrobi. Tak, tutaj można kupować sobie spokojnie itemy pod wieżą.
Did you hear that?
I last hity. Bank. Pieniążek. I drugi. Ja tutaj robię za dekery po prostu. <laughs> Ale hajs się zgadza. Oj, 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 i minus jedenaście. Właśnie, nie można zgarniać tych srebrnych coinów. O ile dobrze pamiętam. Okej. Z tego Q bardzo ciężko się trafia, też zauważyłem. To jest trochę problematyczne. Ale dobra, tamten typ ma dosyć ciężko na nas. Bang. Taki mały harasik. Mm, myślałem, że pozabijamy z tym typem, ale
They will know my anguish.
Brechita nie, nie ogarnia. No, no top. Dziwnie. Harasuję go pod wieżą i dostaję damage. Dobra. Maksuję oczywiście E.
I defeated eighty.
Pieniążki, pieniążki. No i spoko w sumie, mamy taki sam level jak ten wariat. Yy.
Enemy is ferocious.
Enemy is ferocious. Co znaczy taki rampage? Yy, on jest... Oj, oj, oj.
If I am fated,
No nasz team się, bo jest ogólnie zero cztery. Miałem kupić item, kupuję go. Ogólnie zero cztery, słabo, słabo. Tam ktoś umiera. Ojej, co ten typ zrobił? Ej, nie damy rady? Dam radę. Dziękuję. Skasowany. Wreszcie zultował, wreszcie tamten ziom wyszedł spod wieży i mogliśmy go capnąć.
they are always watching me.
Bang. Dobra. Jest hajs. Ile hajsu? czterysta osiemdziesiąt. Tutaj przyszedł nawet jakiś ziomuś.
You have deviated from your duty.
Bang. Dobra, ja bym się cofał już. Zmaksujemy sobie chyba Q. No to zwiększa mi się wtedy fajnie damage. Będzie spoko, myślę. I kto tam przegrywa? Najbardziej. Najbardziej feeduje Hello No Kitty. No Kitty. No dobra, lecimy. Pójdę tam na bota, bo widzę, że sobie nie radzi, a trzeba kierować nasze ziemniaczki.
Może będzie lepiej, może będzie lepiej. Tutaj się pozmieniali. Co tam, stary? Ja nie mam ulta na razie przez sześćdziesiąt sekund. Ojej, ósmy level. Dobra, akurat ją może uratuję. A, z-, zbyt wolne. O! Ja mam fajny summoner spell, ale nie dam rady go odpalić.
All shadows give up before this destroys you.
Summoner spell, no może to się tak nie nazywa do końca, ale wiadomo, o co chodzi. Moje D, czyli taki odpowiednik Exhausta, tylko nie na damage, ale target enemy loses thirty-five percent movement speed, czyli tam slowujemy przeciwnika skillem. I mam jeszcze Ghosta. Ghost jak Ghost, czyli zasuwam szybko. Bang.
All who cross
Boom. W jedno miejsce. Dobra. Sporo ich tu. Ale może coś zabijemy? Szybko tarcza. Dobra, uciekać, uciekać.
Ally
Dawaj go. O, nie sieknę.
is under attack.
O!
Our middle turret.
No po prostu fuck my life, nie?
Silence the voices!
No chodź tu!
You have defeated
Mua! C'est magnifique!
One more
Suko. Dobrze, mamy teraz sporo hajsu. Przyjdziemy się na jakieś małe zakupki.
going back.
<clears throat> Going back dwa zero jeden. Mam najwięcej hajsu trzy trzysta, ale zobaczcie przeciwników. Tamten jeden ziomek ma czterysta. Więc nie ma lekko. Idę sobie polecanymi itemami, itemami, bo to jednak nie ma co. Nie jestem na tyle rozgarnięty, żeby jednak ogarniać sobie samemu. Ale mniej więcej kojarzę, co tutaj robi, bo to daje mi właśnie jakieś tam... E, to jest ten item za asysty. No.
Our top turret is under attack.
Zawsze buduję tutaj te polecane jednak. Na razie jeszcze, dopóki się nie ogarnia. Dobra, bang. Siema. Mam nadzieję, że ten team jednak będzie co, co nieco ogarniał. Ktoś ma tutaj jakieś fragi? No, jedna osoba ma jeden, dwa. <laughs> Dobrze, dobrze, będzie dobrze, spokojnie, trzymajcie się na pewno, lecimy tutaj. Akurat ten ziomuś jest nafidowany, także go zgęczymy. Może będzie jakiś shutdown, mam ulta. Atak, motherfucker! Dawajcie! Wszyscy na tego brudasa!
No. Średniawo. Średniawo, że zabraliście mu tylko pół H P, ale dobra. Nie hejtujmy. Dobra. Oj, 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 oj! Totalnie nas orali. Ale teraz przynajmniej działa mój debuff, <laughs> który nic nie zrobił.
An enemy is unstoppable.
No, unstoppable, unstoppable. No, średniawo, średniawo. Strasznie nabobiszony.
Our top turret is under
Poprzednią gierę fajnie mi się udało wygrać, ale teraz... No niestety, no niestety.
Never ends.
Okej. <clears throat> Okay. Lecę tutaj. Dalej, na tego bota. Co tam? No stary, jesteś jeden na jeden, no bro. A te typy są tutaj tak nafidowane, że bardziej tutaj muszę pomóc jednak, co nieco. Bęk, tarcza. Ho, no tu, syneczku. Dobra, dostał ode mnie slowa. Błagam, zróbcie mu coś, no. No, przynajmniej, przynajmniej zabiliśmy. <laughs> Tylko że ja mam fraga po raz kolejny. Mi nie potrzeba aż tak dużo fragów nawet. Dobra, i teraz pójdę na top oczywiście. Szkoda, że nie mogę się tutaj sklonować. To może byśmy to wygrali. Regeneracja jeszcze, chwila. I let's go, let's go. Pomożemy naszemu Supermanowi. Niech on się zregeneruje. Eee, co ja mam? The Logos. Ten typ ma już jedenasty level, bo on się tutaj siedzi i farmi. A ja tak latałem jak głupi troszkę. Ale dobra. Dostanę trochę expa, trochę poziomu, będzie spoko. Tak myślę. Bang, pieniążek.
The power.
Już dziesiąty.
On my way.
Pieniążek kolejny. O ty. Dobra, ma zasięgi jednak ziomek. Fajnie, że ta tarcza działa od razu na mnie też. To jest wszystko nie, tak samo jak w LoLu. Q W, e, kontrol. Kontrolem sobie dajemy punkty, altem rzucamy na siebie. To jest wszystko takie orientacyjne, więc jak jesteście początkujący, to od razu skumacie wszystko, nie? Spoko. A, i co ja mam tutaj, stary, robić? No mam tutaj zaniańkę robić.
Już chcą surować. Dostaniesz luja i się skończy. Zobaczcie, jakiego luja dostał. Dobra. Pomogę teraz tam. Już, patrzcie, trzy osoby na... Damy na nie, no. My... Bez przesady. Idę. Chociaż nie tędy.
All who cross me.
Chociaż mamy Supermana. Let's go! Let's go, let's go! Bijamy, bijamy cipcie. No zobaczcie, gdzie jest drużyna!
Your assistance is acknowledged.
Bang dostał.
No matter what happens.
Dobra, zniszczony. Może coś będzie z tego, nawet nie najgorzej idzie.
Wonder Woman.
<clears throat> Nie wiem, kiedy tą moją pasywkę ulepszyć. Dobra, cofam. Bo na topie zobaczcie, co się dzieje. Tamten typ będzie po prostu puszował i farmił się w nieskończoność. Ma trzy tysiące siedemset golda, ja mam cztery tysiące siedemset, nie? Więc jest moc. Chwila. Ulepszymy? Dobra, może coś z tego będzie, może coś z tego będzie.
Top turret is under attack.
sześć, dwanaście, dziewięć, jedenaście, sześć, czternaście.
Enemy defeated.
Enemy defeated. No i lubię to słyszeć, ale niestety top, top turret nie istnieje już.
Our bottom turret is under attack. Tracking seismic anomaly.
Okej, okej, okej.
Our bottom turret has been destroyed.
Oj, oj, oj.
Scientists detect an enormous creature in the blue.
Fajne jest to Q, można z tego dosyć często spamować, tylko ciężko się z tego trafia. Jak przeciwnik ucieka. Bardzo ciężko, dlatego trzeba jednak używać tego W i ulta w kombosie.
The end is already written.
Aha. Trochę się... No dobra, teraz się wykładam, totalnie nic nie robię.
Class five Leviathan.
No, wyskoczyli mi. Mm, przybiegłem się środkiem, a tutaj jest niefajnie.
You have been
E, to co widzieliście, właśnie ta dusza, tak jakby to wygląda jak u Mordekaisera troszkę. E, to jest właśnie ten debuff z mojej pasyweczki. Możemy teraz they are revealed and lose dwadzieścia dwadzieścia sześć power armor, a nie, oni e, resisty tracą i armory, nie damage, sorry, wtedy źle powiedziałem. E, if the target is defeated while pulsed, the Nightmare is revived with heal equal. Aha, to jest świetna pasywka. Tylko nigdy ten enemy nie jest zabity. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to właśnie mm, zabieram armory i odporność na magię. I dodatkowo, jeśli osoba z tym duszkiem e, padnie, to ja wstaję. I wracam do gry. Dobra.
Defeated an enemy.
Zobaczcie, co oni sobie z nami robią w ogóle, o co tu chodzi, nie?
Enemy top turret has been destroyed.
Nie dam wam tej ta tego towera, nie dam! Dobra, zabity. Okej.
You have defeated an enemy.
Okej. Wow. Huh! Udało się. Nie było tak najgorzej, ziomeczki.
Annihilate!
Enemy team annihilated. Jest ładnie. Dobra. E, to teraz kolejne ulepszenia.
The city screams.
I lecimy dalej. Zobaczcie, tak patrzeć, tu można sobie spokojnie jak na spektacie obczaić hajs. I w sumie hajs jest całkiem wyrównany, moglibyśmy to wygrać. Tylko oni mają, no... Jednak typa chyba, który nieco bardziej ogarnia, chociaż może... Może nie będzie tak z nimi źle jeszcze. Bang. Fajnie jak sfokusują się na kolesiu, który ma moją pasywkę na sobie. Byłoby miło. O, i weźmy tego toreta. Dobra, ja wezmę.
Middle turret has been destroyed.
Bujam się stąd. Aha. Dobra, bo tutaj się... Tutaj się dzieje coś złego, mam takie wrażenie. Okej. Oj, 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 oj. Oj, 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 co wy tu robicie? Hello Kitty, pogrzało cię, Hello Kitty. O, przecież my tutaj popadamy wszyscy. Nie uważam, że to jest dobry pomysł robić teraz Lewiatana. No ale jak uważacie? Masz tarczę, ziomuś. Biję jak mogę. Ale zaraz nam to zwałuje, mam takie wrażenie. I tak się skończy. Już jedna osoba nie żyje. Dobra, zrobimy. Tylko oni puszują nam mida tak hardo, widzicie? Na minimapie? Okej.
We have defeated
Patrzcie, co tu się dzieje, no po prostu totalny bullshit, co te typy zrobiły. Dobra, maksuję sobie teraz W.
Allied middle tower.
No ale middle, b, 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 coś tam, coś tam. Nie mamy inkubatora. Mayday.
Our tower is under attack.
Dobra, już wystarczy. Pięknie. Chyba się zaraz zdecyduję wyregenerować tutaj.
I am fated.
A, nie trafiła. Co oni tam robią? Ojejku, ten Hello No Kitty to taki troll.
They are always watching.
Dobra. Wyładowałem ulta, ale pewnie nie zabijamy, bo nie mamy damage'a. O, chociaż może. Pięknie. O, dostaliśmy tą falę uderzeniową. Ale mam cały czas tarczę. Zobaczcie, ile tarczy daje. Moim zdaniem ta postać jest dlatego spoko. Flipinski is relentless. Po prostu God. God. siedem dwa pięć. Kontrolerem. Także nie można powiedzieć, że jestem supportem.
Turret is under attack.
Ale moim zdaniem spoko. Nie ma tutaj takiej nudnej pozycji. Ten typ w ogóle awczy, czy co on robi? Nie wiem. Powiem wam jeszcze tak, e, taką ciekawostkę. Tutaj jest sporo osób, którzy zachowują się tak samo jak w LoLu. Czyli tutaj normalnie report noob plugs.
Under attack. Our powerful turret is under attack.
Tak szczerze to nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że jednak nie będzie. A tu gracze LoLa wszędzie tacy sami. Bo widać, że grają też w LoLa. Bęk. Dobra. Spróbuję przytrzymać tego mida. Okej. Jak tam reszta? Ktoś tam biega? Hello, no kitty. Oh god.
Our bottom turret is under attack.
No tragedia z tymi typami. Tragedia, no niestety. Mam nadzieję, że z wami będę mógł nas nagrywać następne odcinki. Aczkolwiek, jeśli gra się tutaj mm, chyba teamowo, to jest...
Let us see who's stronger, Superman.
Też dobiera. Ojejku, wypchnął mi go. Caperino? Caperino straszny. Coś tak... Dobra, masz tarczę, chłopie, ale tyle ode mnie dostaniesz, nic więcej. Idę się wyregenerować. Nie ma opcji. Mam ult, ale nawet go nie skastowałem. Gdyby to coś grało, no. Co za bob. No, fuck you. A, atakują nas.
Has been destroyed.
Silence the voices.
Oj, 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 oj. Może go zbejtuję pod towera? Nope. Nie są aż tacy głupi chyba. No nie, moja drużyna zgodziła się na surrendera cztery jeden. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie mam nadzieję będę miał trochę lepszy team niż te boby. Mam nadzieję, że pogram z wami. Na razie.